Jesteś tam, Szymon? Tutaj na saksofonie Woody Allen daje.
Jestem. Jestem cały czas Fall, Foul Up, Up Now, tak się nazywa zespół.
Tak, właśnie on. I Ela Chodakońska, uwaga.
Bardzo trudne.
Poranny fitness. Z Elą Chodakońską. Elą Chodakońską.
A na antenie Radia Eska witamy bohatera. Dzień dobry, cześć Piotrze.
E, witam, witam.
Cześć Piotrze, jesteś wywrotowcem. To prawda, że siedzisz w wywrotce?
Tak, dokładnie.
Co wozisz?
E, piaskie, piasek, ziemię, aktualnie wiozę piasek.
Słuchaj, ty napisałeś w swoim es em esie zgłoszeniowym, że chronisz Wrocław przed powodzią, tak?
Dokładnie, poszerzamy Odrę.
A to co, to, to tam już topnieje śnieg, czy o co chodzi, że ty teraz z powodzią walczysz?
E, poszerzamy Odrę i robimy różne dopływy, odpływy, żeby lepiej.
A, to o to chodzi. To chodzi o zabezpieczenie.
Czyli patrz, człowiek zmienia mapy normalnie. Poszerza Odrę, wyobrażasz sobie, kto nam się trafił? No dobrze, Piotrze.
Bardzo dzielny facet. Wobec tego dla ciebie specjalna kompilacja ćwiczeń Eli Chodakońskiej. Wobec tego, proszę bardzo, może najpierw rozluźnijmy się. Pierwsze ćwiczenie, najprostsze. Proszę włączyć Radio Eska.
Okej, już włączone.
Dobrze, dawaj, dawaj.
Nie słyszymy.
Nie słyszymy jeszcze. Jeszcze się nie słyszę.
O, o, teraz się, teraz zwrotnie.
Słyszę się, dobrze i w dół.
Dobra!
Spaliłeś trzy kalorie.
Ale z jakim opóźnieniem, no proszę.
Bardzo dobrze, ee, pięknie to było, ale tak usłyszeć swój głos we Wrocławiu, piękna sprawa. A teraz uwaga, druga sprawa, masz sprężarkę?
Zupełnie co innego.
Proszę bardzo, proste uruchomienie sprężarki też pomoże ci zrzucić zbędne kilogramy.
Oczywiście, już mam przy...
Proszę bardzo, uruchom sprężarkę. Raz, dwa, bardzo dobrze, jeszcze raz.
Ojej.
Tak? O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ojej.
Spaliłeś czternaście kalorii.
Dajesz radę jeszcze, Piotr? Jak tam, zadyszka jest?
No już ciężko, ciężko.
Nie, facet ledwo, ale wiesz, widać, że się spręża. No słychać, że się spręża.
No to...
Bardzo dobrze i okej, uwaga, ostatnie ćwiczenie bardzo kontrowersyjnie.
<laughs> No to daj mu jakieś ostatnie.
Zrzuć ten piasek.
To otwieramy.
Okej? Słuchaj, jesteś w centrum Wrocławia?
Yy, Właśnie wyjeżdżam z Wrocławia w stronę
No to nie, to dobrze.
A, to jak wyjeżdżasz, to jest luz. Dobrze, jedną obwodnicę tam, wiesz, zamkniesz.
No to jak zrzuciłeś, to łobudu.
Dobra.
Spaliłeś sto dwadzieścia kalorii.
No dobra, słuchaj, Piotrze.
Świetnie i wobec tego, uwaga,
Yy, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Możesz zjeść
ciasto. Piaskowiec oczywiście.
No i odjechał nam chłopak.
Chyba odjechał.
Poranny fitness z Elą Chodakońską w Radiu Eska.